Oh, my name, it ain't nothing. My age, it means
With God on Our Side.
The country I come from.
Piosenka typu pieśni protestu, skomponowana przez Boba Dylana. Nagrana przez niego w sierpniu 1963 roku i wydana na trzecim studyjnym albumie The Times They Are Changin' w styczniu 1964 roku. W 9 ośmiowersowych zwrotkach artysta wskazuje, że historia jest zawsze pisana przez zwycięzców i że niezależnie od ich racji moralnych mają zawsze za sobą Boga. Doprowadza logicznie wywód do końca, sugerując, iż istnienie Boga może być tylko udowodnione tym, że zapobiegnie on w przyszłości nuklearnej wojnie. Dylan nie waha się tu także przed rewizjonistycznym podejściem do historii USA, zwłaszcza jeśli chodzi o wojnę z Indiami. Już sam początek utworu sugeruje, że wszystko, co za chwilę zostanie zaśpiewane, jest jednym wielkim kłamstwem. Moje imię? Nieważne. Mój wiek? Jeszcze mniej ważny. Czego zostałem nauczony? Wszystko to kłamstwa. Bohaterowie, nazwiska do zapamiętania itd. Aby nie odciągać uwagi słuchaczy od tekstu, Dylan wybrał właściwie minimalistyczny akompaniament na gitarze, co uczyniło utwór maksymalnie efektywnym. Jest to końcowo inne podejście do ekspresji niż na pełnym instrumentalnych gitarowych fajerwerków technicznych w pierwszym albumie Boba Dylana. Dylan uważał tę piosenkę za swoją kompozycję, jednak przypomina ona nieco utwór The Patriot Game, do którego słowa napisał Dominic Behan, który nazwał Dylana plagiatorem i złodziejem. Dylan nigdy nie odpowiedział na te zarzuty. Jednak również The Patriot Game nie jest oryginalne i pochodzi wprost od irlandzkiej piosenki folkowej The Merry Month of the May. Posłuchajmy, na prawie cytatu, fragmentu oryginału z występu na żywo w wieczornym programie publicystycznym Tonight w telewizji BBC.
He's just arrived here to sing at the Royal Festival Hall, and his latest protest is called With God on Our Side.
Oh, my name, it ain't nothing. My age, it means less. The country I come from is called the Midwest.
Sylwek Szweda przetłumaczył na język polski tę pieśń w sierpniu 2005 roku. Posłuchajmy tej wersji w jego wykonaniu.
Moje imię cóż znaczy, cóż znaczy mój wiek? Ten kraj, skąd pochodzę, dobrze wiesz, jak się zwie. Nauczono mnie prawa, które muszę nieść. Ten kraj wciąż ma Boga po stronie swej. Och, książki z historii pięknie mówią o tym, jak wojsko na koniach sunęło z łoskotem. Oskarżyli Indian, chcieli wyciąć ich w pień. Ten kraj wciąż ma Boga po stronie swej. Och, wojna z Hiszpanią także miała swój dzień. I wojna domowa, ona miała go też. Bohaterzy swe dłonie zaciskali w pięść, zwyciężając z Bogiem po stronie swej. Pierwsza wojna światowa, chłopcy poszli na śmierć. I choć nikt z nich nie wiedział, na co wojna ta jest, z dumą parli do przodu, nadstawiając swą pierś. Umierali z Bogiem po stronie swej.
A gdy druga światowa skończyła się rzeź, wybaczyliśmy Niemcom, znów przyjaźniąc się. I chociaż spalili 6 milionów nie mniej, teraz też mają Boga po stronie swej. Nauczyłem się również nienawidzić Wschód. Jeśli zacznie się wojna, bić będziemy się znów, jak szczury po schronach, ukrywać się gdzieś, dzielnie znosząc to z Bogiem po stronie swej. Mamy dziś takie cacka, że wystarczy tylko przycisnąć guziczek, żeby wszystko znikło. Nikt nie będzie już pytał, po czyjej Bóg jest stronie. Nie będzie miał kto pytać, bo to będzie koniec. W wielu mrocznych godzinach wciąż myślałem o tym, czy zdradził Jezusa Judasz Iskariota. Nie chcę myśleć za ciebie, sam zastanów się lepiej. Czy Judasz miał Boga po stronie swej? Teraz kiedy odchodzę, straszny dopadł mnie strach, bo to, co dziś czuję, czy wysłowić się da? Tyle słów w mojej głowie, co spadają na bruk. Czy wojny nie będzie, gdy z nami jest Bóg?
Była to polskojęzyczna wersja protest songu Boba Dylana z 1964 roku w wykonaniu Sylwka Szwedy. Dla Radia Młodzi, Wolni, Roksana Tomczak.